Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Dying Light kolejny odcineczek. Jak pamiętacie, mam teraz misję, w ogóle nas trochę cofnęło. Trochę nas cofnęło, tak. Mam teraz misję polegającą na znalezienie, znalezieniu anteny. Aż w sumie nie cofnęło nas, tylko nie wiem dlaczego mam kij do krykieta taki zniszczony. Dobra, naprawmy to. Okej, naprawione. Lecimy. Dobra, strefa jest zabezpieczona, więc nas w sumie nie cofnęło, jeżeli chodzi o postęp, tylko o miejsce. Ta strefa dachowa jest spoko.
Hej, Capone, jesteś gotowy?
Co dokładnie mam zrobić?
Komunikacja radiowa nie działa najlepiej w strefie kwarantanny.
Wow!
Te modulatory wzmocnią sygnał, pozwalając Raisowi kontaktować się z posterunkami w odległych częściach miasta.
Gdzie mam iść? Tam.
Nie tylko Rais na tym skorzysta.
Być może, ale cesarz musi kontrolować swoje imperium.
Och, ale cesarz. W ogóle mam coś do rozdania chyba. No, jaka twarda kobieta. Twarda, niezależna kobieta. Dobra, tam doskoczymy? Doskoczymy. Dobra, i teraz sobie szybko rozdajmy poziom. W ogóle to trzeba dodać zamiast tego, dajmy na to. Póki pamiętam, no i oczywiście umiejętności, poziom siły. Co my tu mamy? Odporność. Okej. Rzut bronią. Wielorzut. Odporność sobie podbijemy. Zawsze lepiej być twardszym. Może z tego teraz, kurczę, haka pobijemy z tego dziwnego czegoś. Dobra, tam musimy iść. O, ale tutaj coś jest jakiegoś fioletowego w ogóle. Jak tam zejść? Jak tutaj wejść? Tędy się wchodzi? Oczywiście tutaj zamknięte jest. A podejrzewam, że jest inne wejście. Pewnie na dole gdzieś, a jakże? O, to będzie fajne dobicie się. Dobra, co my tu mamy? Zombiaka oczywiście przeszukamy. Bo zawsze jakieś części są spoko. Co ten tak z pewnością siebie idzie? Wow! Woleliśmy...
Tu Jade.
Jeśli ktokolwiek z was nadal nie jest w bezpiecznym miejscu, teraz powinien to zmienić.
Dobrze, że M J przypomina w ogóle, kiedy jest noc.
Idzie noc. Nie zostało wam wiele czasu.
O! Satysfakcjonujący kill. Dobra, zaraz będzie noc, więc trzeba się powoli stąd zbierać. Kuźwa, weźcie, idźcie sobie tam się pobawić. Ale z dziećmi, cholera. Dobra, jak tu wejść na górę? Da się jakoś w ogóle? Ale zaraz koszmary wyjdą, to, to będzie kiepskie. Czekajcie, może dachem jakoś jest dziura jakaś? No nie wiem jak tu wejść, a tu coś fajnego jest pod nami. Na fioletowo się świeci. I na niebiesko też. Dobra, wiecie co, wróćmy do tej bezpiecznej strefy i się prześpimy może. Tu zaraz będzie noc, a ja naprawdę nie chcę z koszmarami się ganiać. Jeszcze po terenie, którego za bardzo nie znam. To sobie nie wejdziemy oczywiście. Dobra, na górę. Jeju, no czemu te drabiny są tak dziwnie ustawione? Strasznie niewygodnie do wchodzenia. O, już naprawdę jest ciemno, bo... Bo kurczę, światła się jakieś odpaliły.
Chcesz ubić interes?
Co? Co, co ten typek tutaj robi? On tutaj był zawsze? Toporny nadziacz, fajnie to wygląda. Mosiężny nóż w ogóle jakiś pomarańczowy. To jest chyba jeszcze lepsza rzadkość niż ta fioletowa, bo pierwszy raz coś takiego widzę. Ale dobra, sprzedajemy kosztowności. Poprawię wszystkie cechy twojej broni, poziom pierwszy. O, może moglibyśmy sobie coś ulepszyć tym mistrzem, ale może na razie jeszcze to zostawmy. No i teraz się prześ... A, do nocy, nie. Ile do nocy zostało? Kurczę. Już powinna się noc robić. Właściwie. Czy to jest tamta wieża ogólnie rzecz biorąc? O, co się dzieje? Weź stań normalnie, człowieku. Powinna się już zrobić noc, no nie wiem. Po mojemu. Tutaj nie nacisnąć, bo zaraz znowu spłynę w dół. I na jakiegoś koszmara się nadzieję. Okej, dobra. E, zobaczmy mapkę jeszcze. Ciekawe, czy to jest cała mapa, oto. To nie byłaby duża mapa. Aż tak jakoś specjalnie. Znaczy no, kurczę, jednak sporo tych budyneczków jest. Ale, ale jednak, kurczę... Nie jest aż tak duża, jakby mogło być.
Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle teraz? A tutaj jesteśmy. Tutaj jest nasze zadanie. Po drodze jeszcze będziemy mieli jedną strefę. Dobra, czy jest już prze... przespanie się do jakiejś normalnej pory? W sensie dnia? Dobra, prześpimy się do nocy, bo to naprawdę teraz będziemy czekać i czekać. Wow, deszcz zaczął padać. Tego jeszcze nie widziałem. No i prześpimy się godzinę później. Prześpimy się do rana. Dobra. Fajnie, dziesięć godzin później. Jesteśmy teraz naprawdę wyspani. No i teraz komu w drogę, temu trampki. No i, i tyle. Okej. Zejście zaliczone. W fajnym stylu. O, tu jest coś do przeszukania, myślę, fajnego. Myślałem, że to zombie jakiś tak jęczy, a to kurczę jakiś śpiewak w tle. Wow. Orzechy. Ale patrzcie, mamy sto dwadzieścia pięć życia, jednak to ulepszenie zadziałało. Kabel zasilający. Coś jeszcze? Plastic Fantastic. Dobra. Coś.
Może ma coś przydatnego.
O nie.
Dobrze walczył. A no tak, ale był też raczej dupkiem.
E, koleś. Nie wiem, jakim cudem typek przeżył, kurczę, trzy uderzenia z tej maczety. Po czym następnie jeszcze mnie zdo- zdołał zaatakować. O, jeszcze ten rzuca, frajer.
Dość! Starczy już!
Co starczy? Starczy, to ci mogę przypierdolić, koleżko. Toporny nadziak. Gdzie jest ten typek? Czy... O nie! No nie, i teraz pójdź do Raisa i mu nakabluje wszystko, skurwysyn. Ale chamstwo, czekajcie, muszę zmienić coś w ekwipunku. Ten nadzier zamiast tej ru ru rury, Jezu, jak ciężko mi czasem powiedzieć słowo rura. To jest straszne. O co chodzi? Czemu on jest naelektryzowany jakiś? Ale chwila, tam jest ta strefa, tak? Czekajcie, to ta strefa? To jeszcze inna strefa. Okej. Tutaj jest strefa, którą trzeba oczyścić. O cholera, sporo tu tego. No, spieprzaj. O. O, ta jest jakaś nadpobudliwa.
<laughs> Śmiesznie upadła typowi na, na nogi. O ta, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Trochę większą staminę bym chciał mieć. U, co to w ogóle jest? Conchita jakaś. Podprogowa Conchita. Koleś z fezem. Dobra. Posprzątana strefa, myślę. To trzeba tylko zamknąć. Do widzenia. I co? I co? I co? Było cwaniakować? Nie było, nie było. Teraz tylko jeszcze prąd musimy włączyć. I proszę, mamy kolejną strefę zaliczoną. Kolejną strefę bezpieczną. Jest łuzio, jest pewnie skrytka oczywiście. No i bardzo, bardzo fajnie. Te strefy to naprawdę fajne poczucie bezpieczeństwa dają, jak się porusza po tej mapie człowiek. Inna sprawa, że nie wiem, czy tu mogą koszmary wbiegać. Ale chyba nie mogą. Dobra, to jest najlepsze wyjście z naszej tej. Myślę. Dobra, i teraz sobie idziemy dalej. Okej, gdzie teraz? Gdzie teraz?
Karim, jestem przy pierwszej antenie.
Jeśli antena nie ma zasilania, musisz je włączyć. W małym budynku u podstawy nadajnika znajdziesz łącznik.
Dobra. Tam petardy. I teraz wchodzimy działać. O Jezu, gruby. Zaraz nas... Jezus!
O, co do diabła!
Co to jest?
Crane, czemu się drzesz?
Wrzeszczę, bo jakiś zarażony popapraniec z flakami zwisającymi z gardła właśnie się na mnie zżygał!
To ci tłumaczę.
Co to jest w ogóle? Czekajcie, musimy zrobić petardy sobie. Co to kurwa za spiter jakiś? Ochyda jakaś. Dobra, bierzemy. Petard parę zrobimy, osiem sztuk. Apteczki. Jakieś z dwie sobie jeszcze walniemy, czyli w sumie cztery. Mamy ulepszony crafting. Dobra, zajebiście. I co teraz, co teraz? Gdzie jest ten budynek? Jesteśmy na nim? No nie no, kuźwa, teraz jesteśmy w dupie, a nie na nim właściwie. Co spróbujemy sobie zrobić? Spróbujmy ich podpalić. Zobaczymy, jak tutaj mołotowy działają. Tylko jak to się rzucało? O tak o. Ten to się zgasił od razu.
Co? <laughs> Co robi ten na górze? Dobra, trzeba ich jakoś uwagę odwrócić. To jest pojemnik do otwarcia. Do otwarcia. Ej, ktoś się zgoni. O ten o. O co chodzi z tymi sprint zombiakami? Spierdalaj stąd. O! Dobra, teraz sobie otworzymy na spokojnie to. Okej, poszło. Może coś fajnego się trafi. Co my tu mamy? Klucz francuski, nawet nie bierzemy chyba i kawę. Czekajcie. Teraz kija, kija do krykieta powalczymy chwilę. To trzeba się tam dostać. Okej, czekajcie. O shit, prosto na zombiaka. Dobra, teraz szybko to otwieramy, szybko otwieramy. Jezu! No kurwa, przestań mnie gryźć! Diable ty. Dobra, teraz wchodzimy tutaj szybko.
Dobra, włączone.
Dobrze, a teraz zasuwaj na górę.
O cholera, otwieranie zamków trudne. Jak to zrobić? Jestem tak łasy na te skrzynki dwie. Ale wybijać to wszystko po kolei to jest kurczę nie do zrobienia praktycznie. Trzeba jeszcze jedna mołotowa tutaj zapuścić na pewno. I może jakoś to się zaraz ułoży. Może tutaj grubego walnąć stąd? Czekajcie. Nie! O Jezus. To było zmarnowanie trochę. Czekajcie, zmieńmy na te petardy. Zawczasu. Jak to się... O, właśnie tak się rzucało. W co przyjebał? W co ty przyjebałeś, kolego? O jacie, o jacie. Dobra, teraz kawałek odszedł, więc... Coś do, do nas zaraz będzie biegło.
O nie, o nie, o nie! Nie wejdzie tu. <gasps> Nie. Za duży jest, nie wejdzie. O nie, spierdalaj. Co to kurwa było chamskie, że tu wlazłeś. Po prostu, kurwa, kolego. Jak się zabić to dużego śmiecia, jestem ciekaw. Po prostu go klepać? Czy to jest możliwe rozwiązanie? No ale on przywalił w ścianę, a nie we mnie, do cholery. Nie, to, to trzeba na razie odpuścić. To chyba trzeba mieć jakąś spluwę na te kurwiszony duże. A wkurza mnie to, no naprawdę. W końcu jakaś, jakiś twardy zamek, znaczy twardy, ciężki do, do, do otwarcia. I kurwa, gruby kurwiszon musiał się przypamiętać tutaj. Jest to jakaś, nie wiem, o, drabinka? Może zaraz sobie pójdzie stamtąd. To będziemy mogli tam wejść. Co jest? A ten gruby został, to on teraz utknie tam i nie będzie mógł wyjść. Ja już znam takie przypadki. Wow. Jak to zrobić? No rzeczywiście gruby albo pijany mógłby mieć problem z, z tym miejscem. Nie wiem, czy da się tu złapać. O dobra, coś tu mam. Skrzynki przekaźnikowej musimy poszukać. Spacja. No widać, to będzie fajne. Tam w ogóle jest... O ten mur, wydaje mi się, że to jest ogrodzenie jakby końca świata. Czekajcie. No dobrze myślę. Trochę dziwnie rozwiązane, no ale w sumie tak, no niby kwarantanna, ale i tak dziwnie bardzo. Wiem, gdzie jest kraniec świata. No tak, no ta mapa jest cała właściwie pokazana teraz. Szkoda. Mogła być troszkę większa. Ale w sumie nie przeszukałem całej, więc się nie odzywam. Pewnie jeszcze będę narzekał, jak ona jest duża. Okej, mogę tutaj... Dobra. Jesteśmy wyżej. Teraz tylko się nie zjebać. Jak to zrobić? Jak to zrobić? Okej, tutaj nasze treningi parkurowe się przydały. To zajebiście się przydały. Dobra. Jesteśmy już całkiem wysoko, ale jeszcze trochę. Możemy się potem wspiąć?
Teraz tutaj. Wow, fajna ta wspinaczka całkiem. O kuźwa. Nie no, stąd spaść to ja dziękuję. Tam jest granica. Ciekawe, gdzie po tamtej stronie jest granica. No to się na razie nie dowiemy. Dobra, tędy spróbujmy. Jesteśmy już chyba blisko szczytu. Naprawdę blisko szczytu. No ale kuźwa, takie zadanie dawać, to naprawdę. Przejdź. Wow, zrzut był gdzieś? Zobaczmy, kto tu schował coś na takiej samej górze. Sznurek, no bardzo mądrze, i kawę. No jakby się komuś zachciał pić, no to jest zrozumiałe, to jest zrozumiałe. Co tutaj z kolei? W ogóle komu się chciało taką torbę wnosić, to ja, ja, ja nie wiem. Flaga. Jakaś. No ale co właściwie mamy tu zrobić? Niżej coś jest? Czekajcie, a to sobie tak wyrzucić, co by się stało? O, leci, ale nie widzę. Będzie boom? Chyba nie będzie. A to tutaj sobie też wyrzućmy. No, super rzut. Dobra, jak się stąd schodzi teraz? Nie, ale chwila, gdzie jest ta skrzynka? Czy co my tam mamy znaleźć? Wow. To jest niżej chyba, no nie wiem. Nie mówcie, że to jest gdzieś na samym dole, a ja powinienem się wspiąć dopiero za jakiś czas. Po prostu mi to nie mówcie nawet. Jak się schodzi w dół? O co? Co tu zombie robi? Spieprzaj. Nie, tutaj jest dobrze. Całe szczęście. To co mamy zrobić z tą skrzynką? Włącz przekaźnik. Gdzie jest ten przekaźnik? Jak to mamy włączyć? Dobra, coś tutaj się dzieje.
Szlag by to. Karim! Ktoś zdążył to rozebrać na części. Nie ma tu czego włączać.
Cholera, tego się obawiałem. Dobrze, przejdź do następnej wieży.
Kolejnej?
Jest niedaleko stąd.
No.
Zjedź po linie i kieruj się na wschód. Zobaczysz ją.
O, lina. <gasps> Lina będzie. Dobra. Tylko musimy chyba się wspiąć wyżej, co? Czy możemy z tej liny zeskoczyć sobie?
O kurde, ręce po prostu zjarane po takim zjeździe. Dobra, ale jeszcze zanim pójdziemy sobie tam, jeszcze raz spróbujmy uderzyć tym razem troszkę ciszej e, po kurczę te dwie skrzynki. Grubego na razie... O dobra, widzę grubego. On chyba też mnie widzi. Zakradnijmy się kompletnie z drugiej strony. W ogóle przez dach sobie przejdźmy. I po cichutku idziemy. Tego zombiaczka nie agrujemy, niech sobie tutaj stoi. Ukradziono zrzut? No. Kurwa, byłem jakieś kilometry nad ziemią, jak ten zrzut spadał. Równie dobrze mogli mi to podrzucić, kurczę, z samolotu prosto do, do ręki. Cicho, gruby, nie widzisz mnie? Jezu, żeby w tym pomieszczeniu tylko nie było żadnego zombiaka. Bo wtedy narobię hałasu w walce i będzie cicha. Dobra, cicho, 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 cicho. Dobra, nie ma nikogo. Teraz zobaczymy, czy damy radę okiełznać te zamki. No to będzie mega ciężkie. Ja pierdzielę. O! To coś w tych klimatach musi być. Jest! Co tutaj mamy? Szermierz, ulepszenie broni, to może być ciekawe. Ale jest jeszcze druga szafka. Za trzecim razem, wow. A tutaj mamy sto sześćdziesiąt osiem dolców. Dobra, to było całkiem fajne. Całkiem opłacalne, bym powiedział. I spadamy stąd. Drugą antenę idziemy sprawdzić. Co pewnie zrobimy już w kolejnym odcinku, ale jednak można już tam podbiec. Bo czemu by nie? Wow. Się na tym terenie. To jest zrzut jakiś, ale to walić te zrzuty teraz. O, to jest przy strefie, którą już zabezpieczyliśmy kiedyś. Możliwe, że to jest ta, co zabezpieczaliśmy pod koniec ostatniego odcinka. Tak się teraz zastanawiam i to może i to. Bo tam chyba gdzieś była blisko antena.
Karim, co jeśli drugi przekaźnik będzie zepsuty?
Pomyśl raczej, co zrobisz, jeśli zawiedziesz Raisa. Prawidłowa odpowiedź brzmi: zginiesz paskudną śmiercią.
Chyba twoja matka. Okej.
Tak, to chyba jest... Czekajcie, zaraz zobaczymy. Zaraz się rozpoznam trochę w terenie. I powinno i dobrze. Ale w tym sklepie chyba byli... A może i nie. Mogę jebać gałęzie. Tak sobie przebiegamy. Tam jest ta druga wieża. Właściwie po co miałbym się spinać? Chyba żeby uciec przed zębakami tylko. Ale to i tak nie byłaby ucieczka na długo. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Mam piąty poziom zwinności, czwarty siły. Na razie tą strefę bezpieczną olewamy. Mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia. Gdzie to jest? Byłem tutaj? To jest ta wieża. Ciekawe. Bardzo ciekawe.
Karim, jestem przy drugiej antenie.
Ja mam to zabezpieczone w ogóle.
Płot jest pod prądem. Chyba ktoś jest w środku.
Aha.
To pewnie Aleksiej i pewnie też jego syn Christof. Jak dla mnie są dość męczący.
Okej, to jednak nie ja zabezpieczyłem.
Nie pozwól, by cię zatrzymali. Musisz dostać się do środka i włączyć ten nadajnik.
Kuźwa. Jak tu wejść tylko? Tędy? Dobra. Jak najwyżej się da, a potem skaczemy za płot. Dobra, gdzie są te dwa czopy? Będą się ruchać pewnie gdzieś. Notatka jakaś. Coś ciekawego jeszcze tu znajdziemy? Oni gdzieś tu są? Bo ja nie wiem. Czy się tu spodziewać kogoś? Czy raczej nie? Dobra, walić. Wchodzimy na górę. To ostatnia rzecz, którą zrobimy w tym odcinku. Oj. A to jest zamknięte, ej. To jest normalnie zamknięte. Ale nas to nie zatrzyma, jestem to pewien. O, potem się wespniemy. Tak? Albo i nie tak? Dobra, nie mam pomysłu trochę, jak to rozwiązać. Naprawdę przestaję mieć jakiekolwiek pomysły. To wygląda mi na wejście takie w moim stylu, o to. Tylko... Nie, może da się złapać tego? Nie da się. Tylko, że co dalej? Właściwie, no dobra, wchodzimy tutaj. Oh my god. Oh my god, oh my god.
Czemu ta drabina musi być zamknięta? Czemu ci nie mogę tego złapać? Nie, nie czaję po prostu tego. Jeszcze spadam co chwilę. Nie, może to da się rozwa-, ale nie, tu nie można używać broni. A tędy nie moglibyśmy? Nie rozumiem, jaki jest problem tej postaci, jak tutaj są takie same szczeble przez pewien... No, przez cały czas są takie same szczeble. Dobra, to jest zamknięte. Nie, będę musiał to jakoś obczaić, ale chyba już nie w tym odcinku, jeżeli tak. A tam ktoś jest na tej wieży. Ach, kurwa, już widzę. Już widzę. Już, kurwa, widzę. Zaraz zostanie z kija w zęby.
Czego kurwa chcesz?
Siema.
Muszę się wspiąć na wieżę.
A na jakiego wała chcesz to robić?
O, jakiś starzec.
Rais mi to zlecił.
Rais, <laughs> nie wyglądasz na kogoś od niego.
Jak sobie chcesz, dam znać Raisowi, że nie chciałeś mnie przepuścić.
A.
Kuźwa, nie, nic z tych rzeczy. Chcesz na górę? Idź, idź.
Nic z tych rzeczy.
Ja już dłużej nie mogę.
Weź, że japę zamknij, co?
W dupie mam, że ktoś słyszy.
Christof, co się z tobą dzieje? Chcemy zostać wśród żywych.
Tato, to są mordercy.
Tak.
O, młody się buntuje, dobrze.
No i pracujemy dla nich.
Pewnie zginie, ale, ale dobrze.
Jesteśmy przez to bezpieczni.
Dobra, słuchajcie, nie będziemy się już teraz spinać, ja, ja kończę, mam nadzieję, że wam się podobało, bo to jeszcze pewnie trochę zajmie, ja nie chcę mieć dłuższego odcinka niż trzydzieści minut, tak więc trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dużo myślisz,
Hej, pa pa.